Tak, zaczynam od liryki, żeby zrzucić z siebie te najgorsze emocje, które są. Bo no tak rzeczywiście to ten czas, kiedy byłem tam, długi bardzo i dla mnie piękny, zakończony strasznie, bo po 20 latach cię wyrywają po prostu z korzeniami od ludzi, od spraw, od serc. To jest po prostu okropne. To jest takie wygnanie i ciągle chodzą, szczególnie sobota, poniedziałek, piątek, chodzą za mną takie, to się nazywa po rosyjsku wieczory, czy noce z piątku na poniedziałek. Coś, co się nazywa też na świecie podmoskownej wieczera, kiedy no rzeczywiście no to jest smak tego kraju i ludzi, i wzruszeń, i tego wszystkiego, czego nie ma.
Kwiatku czy na pridumku?
To przechodzimy od razu do innego ważnego rosyjskiego tematu.
Pytanie.
Słuchajcie Państwo, nie wierzcie w wąchanie chleba. To jest nieprawda. Przechodziłem kurs picia wódki i to bardzo... I to... Janusz, nie, to nie o to chodzi, że to było te 20 lat. Nie, nie, to nie takie proste. To nie takie proste. Raczej się broniłem przed piciem wódki, ale przechodziłem rzeczywiście regularny kurs picia wódki. Sytuacja była taka, że pojechałem do miejscowości, która się nazywa Uglicz. To jest historyczne miasteczko, bardzo ładne, ślicznie zagospodarowane. To jest taka fajna Rosja nad Wołgą. 150 km od Moskwy. I stamtąd pochodził Piotr Smirnow. Bo jest wódka Smirnow, to właśnie jest on, Piotr Smirnow, dostawca dworu cesarskiego, producent wódki uznawanej na świecie za jedną z najlepszych. I w związku z tym, że on stamtąd pochodził, a miasteczko jest niewielkie, to oni wymyślili taką atrakcję turystyczną, pierwszą, bo potem to zaczęli to klonować, nawet to w Polsce już dzisiaj są te rzeczy. Nazywa się to u nich Muzeum Biblioteka Rosyjskiej Wódki. Biblioteka dlatego, że tam sprowadzają wszystko to, co się produkuje alkoholowego, no a szczególnie wódkę, z całej wielkiej Rosji. To jest 8 tysięcy wytwórni. I wszystko, co tam wytwarzają, nawet w najkrótszych seriach, do tego miejsca trafia. No i tam był wielki zwolennik picia wódki, taki Władimir, dyrektorem. I on wymyślił coś takiego, że będzie robił Jak to w muzeum, będzie robił szkolenia dla zwiedzających. Ja u niego byłem, to były dobre czasy. Rok był chyba, nie wiem, 99 albo 98, jakoś tak, kiedy rubel już był tani i bilet do tego muzeum kosztował 30 rubli, to był nawet niecały dolar. I w tym bilecie było zwiedzanie, oglądanie tego wszystkiego, aparaty bimbrownicze, tradycje, zwyczaje, zresztą bardzo, bardzo ciekawe. No i też kurs picia i zagryzania. Za tego dolara dostawało się dwie czterdziestki czystej rosyjskiej wódki, do tego zakąska klasyczna, taka jaka powinna być. A ta zakąska to jest czarny chleb, koniecznie żytni, koniecznie ogórek kiszony i sało, czyli słonina. Ale absolutnie nie do tego, żeby wąchać, tylko po to, żeby to jeść.
Tu jest żarciowe.
Przy tym uczą w ten sposób. Nie pije się wódki, jak to my mówimy haustem, oni mówią załpem, tylko się pije powolutku, łyczkami, tak żeby się delektować tym wszystkim i to wszystko wyczuwać. Pić trzeba koniecznie wódkę rosyjską. Wódka rosyjska, jak Państwo na pewno wiecie, jest wynalazkiem i opatentowana przez Dmitrija Mendelejewa. To on ją wymyślił, opracował i znalazł formułę, jak się produkuje prawdziwą wódkę. Także nie tylko nas męczył tablicą Mendelejewa, ale również i to potrafił zrobić. Wódka rosyjska musi być produkowana koniecznie z rzecznej wody, gdzieś w środkowym biegu dopływu Wołgi, koniecznie ze spirytusu wyłącznie zbożowego. Jak będziecie Państwo w Rosji, czego Wam życzę, i traficie gdzieś na jakieś zakupy wódczane, to zwróćcie uwagę, co jest napisane na etykiecie. I prawie na pewno, czego nie powinno być, chciałem powiedzieć.
A co powinno być?
Nie powinno być małego napisu Biesłan. Biesłan to jest miejsce znane przykro znane, ale też znane jest z tego, że to jest największy producent rosyjskiej wódki. Podrabianej, bo to jest coś takiego, że oni sprowadzają tankowcami spirytus kukurydziany ze Stanów Zjednoczonych do portu Poti w Gruzji. Tam przez Wierchni Łars jest takie przejście graniczne, absolutnie nielegalne tak naprawdę. Przemycają, to po prostu idą kolumny spirtowozów. Po prostu ja widziałem kiedyś, ja widziałem tam, jak się zderzył z maszyną, z samochodem osobowym taki spirtowóz. Piękny niebieski ogień, po prostu taka łuna I niebo niebieskie. To się palił się ten spirytus. To jest to spirytus kukurydziany. W każdym razie oni to tam mieszają z wodą i produkują tam wszystkie wódki tam są. I bieługa i co byście chcieli, tylko jak jest Biesłan, nie bierzcie. To nie jest rosyjska wódka. Powinno być napisane, jeżeli prawdziwą wódkę, to powinno być napisane Krystał, to jest wytwórnia, i albo Kaliningrad, albo Czernogołowka. To są te klasyczne. Co jeszcze mnie nauczył Władimir, który był tam dyrektorem tego muzeum, niestety już się, no bo on się, tak jak mówią Rosjanie, uwlokcja, czyli...
Przepracował się.
Nie, on się po prostu wkręcił w ten biznes. No i popłynął po prostu strasznie. Nawet nie wiem, czy on jeszcze żyje, ale chyba już chyba nie może żyć.
Spirytusie, czy zakonserwował.
I on po prostu uczył, że pije się właśnie powolutku tymi łyczkami, zakąsza się właśnie w ten sposób taki. A i co jeszcze ważne, mówi, w żadnym wypadku wódka nie powinna być z zamrażalnika. Ona powinna stać na dole, na dolnej półce w lodówce i w żadnym wypadku nie powinna być zamrażana. Zamrażana wódka się wzięła od naszej krajanki, tak naprawdę, carycy Katarzyny. Bo ona no jako porządna Niemka próbowała zaprowadzić porządek w rosyjskim piciu. Bo jej poprzednik z kolei, Piotr I, on strasznie rozpił Rosję. Rozpił przede wszystkim dlatego, że płacił swoim żołnierzom wyłącznie alkoholem. Jego żołnierze dostawali codziennie prawie 2 litry
Gorzały?
wódki. To nie była wódka taka, jak my znamy. Ona miała 20% i ona oczywiście nie służyła temu, żeby to wypijać. Oni chodzili nawaleni bez przerwy, ale oni to handlowali. Za wódkę można było kupić jedzenie, przyodziewek, nocleg, kobietę i tak dalej, i tak dalej. Więc on to w ten sposób robił. Poza tym wprowadził akcyzę, znaczy porządek, wprowadził akcyzę i taki porządek handlowania wódką, że na przykład karczmarz nie mógł przerwać klientowi picia pod karą, dopóki ten nie przepił wszystkiego. Jedyne, czego nie wolno było wziąć w karczmie od tego chłopa, który chlał, to krzyżyk. Koszulę, wszystko on mógł goły, tylko żeby krzyżyk na to był prawdziwy chrześcijanin i w ogóle. Także i caryca Katarzyna wprowadziła normy. Pozwoliła tylko obszarnikom produkować wódkę w takiej normie, ile miał dusz. Więcej nie wolno było pędzić wódkę, ale można było zrobić inny numer. Można było wódkę wymrażać. Nie wiem, czy kiedyś wam się zdarzyło wypić wódkę wymrożoną.
To jest jak likier, to po prostu musi być bardzo silny mróz. Zbiornik, na przykład beczka, i to wszystko się mrozi, bo to musi być, nie wiem, minus 40 to musi być, sorokowik tak zwany. I w sercu tego czegoś zostaje czysty, ale wymrożony spirytus. I to się przebija, to się spuszcza. To rzeczywiście jest no bardzo dobre, ale to jest rzadkość. Taka rzecz. No co jeszcze? Ja tutaj przyniosłem coś takiego. To jest...
Stakańczyk.
A to nie jest stakańczyk. To nie jest stakańczyk. To jest cała cywilizacja picia rosyjskiego. To się nazywa granionny stakan. To jest bardzo ważne w życiu rosyjskiej armii, ponieważ każdy awans oficerski jest, kojarzy się, przeprowadza się tak zwane odmywanie gwiazdek. Oficer dostaje gwiazdki, te gwiazdki zdejmują, bo to awans w Rosji wygląda w ten sposób, że dostajesz nowe pagony. Zmieniasz pagony, masz na przykład porucznika, lejtnanta zwykłego z małymi dwiema gwiazdkami, dostajesz nowe pagony, tam są trzy gwiazdki już starszego nadporucznika. No ale potem się zaczynają od kapitana, który ma cztery gwiazdki małe, zaczynają się gwiazdki duże. Major ma pierwszą dużą gwiazdkę. I tę gwiazdkę majora na przykład bierze się, wrzuca się do tego i nalewa się, bo to jest tylko major, 150. I on to musi wypić, ale nie może połknąć swojej gwiazdki. Jeżeli zaczyna, to nie jest takie trudne, ale jeżeli już to było, to zdarzają się tragiczne wypadki. Jeżeli jest podpułkownikiem, to ma dwie duże gwiazdki i nalewa do tego rantu tutaj. Dwie duże. A pułkownik musi menisk wypukły. To jest taki ten. Generałów nie wiem, bo nie byłem na takiej imprezie, no ale pewnie tam już pewnie jakieś koniaki wchodzą raczej.
A marszałek?
Co?
A marszałek?
Nie ma marszałków. Marszałkowie się skończyli w Rosji.
Właśnie umarł.
Umarł właśnie ostatni marszałek, już nie mają marszałka, już go pochowali.
Wypił?
Ej, możliwości, natomiast no to jest tradycja wojskowa. Natomiast tradycja z kolei wioskowa to jest związana z tym, to jest raczej tradycja pogrzebowa bardziej, bo jak ktoś umrze, to mu się przed portretem stawia to właśnie, pełne wódki, na tym się kładzie czarny chleb. I to stoi dla niego jako taki poczęstunek. Natomiast jak jest już Stypa, no to z tego się pije wódkę. I pije się pełnymi szklankami. Ja byłem na takim pogrzebie pod Niżnym Nowgorodem, to się nazywało miasteczko Gorodiec. I tam chowali młodego chłopaka, porucznika, który zginął w Groznym. Na początku 99 roku ja zjechałem z nim, znaczy z trumną jechałem do rodziców. I stypę w szkole urządzała armia. Ona to wszystko fundowała i ten. I było strasznie było mroźno. Jakoś tak było sucho, strasznie, strasznie się chciało pić. No i przychodzimy do tej szkoły, gdzie stoły były zastawione, ja sobie patrzę, ustawione takie właśnie ten, pełne, sobie myślę, no woda jest, napijemy się. Wreszcie. Okazało się, że wszyscy jak byli, wypili wszystko. Haustem po prostu z tego. No potem drugi, potem trzeci, najważniejszy jest czwarty. Czwarty jest najważniejszy na czymś takim, bo to jest czwarty, przy którym się nie trącamy kieliszkami. Za zmarłych. Jest taka tradycja. Jak utonął Kursk, to mnie się wydaje, że ja byłem pierwszy, który podał to na świat, że oni wszyscy zginęli. A dowiedziałem się właśnie w sposób zaszyfrowany. Zadzwoniłem do Murmańska, do swojego znajomego, on mi się bał powiedzieć, co się stało i o czym on wie. I mówi mi tak, ale jak pijemy za tych, co na morzu, to się nie trącamy. To było po prostu wyraźnie powiedziane, że oni nie ten. No i ten czwarty, ja już nie mogłem. Ja już nie mogłem, zostawiłem to. A przy mnie siedział jakiś taki mały, jakiś taki suchy, zupełnie malutki człowieczek. I widać było, że go tak coś go ruszyło. Mówi, nie pijesz? Mówi, nie. Czwarty poszedł. To było coś okropnego, co ja tam widziałem, jakie to było straszliwe pijaństwo. No ale muszę Państwu powiedzieć, że to nie jest w tej chwili aż tak źle. Wieś bardzo pije i tak jak piła, tak pije. Natomiast w mieście jest już zupełnie inaczej. Jest coraz bardziej taki zdrowy styl życia i bardzo dużo sportu i dużo piją, znacznie więcej już piją w tej chwili piwa niż wódki. Z tego, co zostało tak naprawdę z rosyjskiej kuchni i co jest stosowane dzisiaj, to jest Stroganin. Ale do stroganina jest nie do powtórzenia. To jest tylko tam można zrobić. To jest po prostu coś takiego, że na północy łowi się ryby, ale musi być przynajmniej minus 18 stopni. I przy minus 18 stopni wyżej rybę się wyrzuca na lód i ona natychmiast zamarza. Myśmy to próbowali powtórzyć, w Polsce nie wyszło nam. Znaczy próbowaliśmy od razu wrzucić do zamrażarki 18 stopni i ten. I później ta ryba leży w tym lodzie, nie może temperatura spaść poniżej 18 stopni. Znaczy nie może się podnieść powyżej 18 stopni, minus 18. I bierze się i się struga płaty. To jest po prostu przesmaczne. Surowa ryba, tylko zamrożona, z różnymi przyprawami. No to można gdzieś w jakichś super ekskluzywnych restauracjach moskiewskich to zjeść. Zrobili taką restaurację w Pradze, jeszcze tam nie byłem, się nazywa Ekspedycja. No ciekawie.
Взять гитару, да спеть песню про любовь, ale pojechać лучше к яру, разогреть шампанским кровь. Там цыганки да молодые будут петь, плясать всю ночь, раздарую им золотые. Подгоню, тоскуя прочь, эх, ямщик, гони так к яру, лошадей, лошадей, брат, не жалей, тройку ты запрягни пару, так гони, брат, поскорей, эх, ямщик, ямщик, так к яру, лошадей, лошадей, брат, не жалей. Тройку ты запрягни пару, так гони, брат, поскорей.
I pojawił się film Doktor Żiwago. I korekta nie wiedziała, co z tym fantem począć. I poprawili, i to nie był film Doktor Żiwago, tylko był film Doktor Wzywa go.
A jednak gadał
Mi żal, nie się puszki.
Tak bardzo bym choć na kwadrans na koniach i wpaść.
chciał, A jednak mi żal,
Żal się puszki. Tak chętnie by choć na kwadrans na koniach wpaść.
dziś Dziś już nie musimy piechotą się coś tam na spotkanie. Tyle jest stało. I rakiety unoszą.
No i coś tam, coś tam.
Ach.